E, witamy, witamy hodowców w Polsce, wszystkich.
Witam.
W hodowli Dariusza Marciszewskiego dzisiaj goszczę jako, o, można powiedzieć, przed dosłownie san, samym finałem sezonu dwa tysiące dwudziestego. Ostatni lot pięćset kilometrów to był lot fenomenalny ze względu na to, że w siedemnastu pierwszych gołębiach na oddział jedenaście gołębi było z hodowli Dariusza Marciszewskiego, z hodowli Dariusza i Ewy Marciszewskich. Ale panie Darku, jak można powiedzieć, sezon z początku nie zapowiadał się dobrze, bo można by powiedzieć, że to było na takiej zasadzie, że wy nie mogliście się wstrzelić w ten sezon, ale jak, dlaczego? Bo jak przyszły już te loty teraz dosłownie pod wiatr, ciężkie, upalne, no to wasze gołębie się pokazały dopiero z tej takiej dobrej strony, co nie?
Mówię, za początek był dobry, bo mówię, miałem też chyba osiem gołębi czy siedem w dziesiątce z pierwszego lotu. Lot był z kierunku, normalnie taki nie za szybko, to było ok. A potem coś się zaczęło w Polsce dziać, wszyscy mieli bardzo słabe loty, wiatr wywiane i trzysetki, pięćsetki i zakłócenia jakieś, ginęły bardzo dobre lotniki, wiele oddziałów zaprzestało lotowania, po prostu był kryzys, działy się cuda.
Cała Polska.
No myśmy to jakoś dawali radę z tym wszystkim, w sumie oddział mamy tam siedemdziesięciu paru członków lotujących. Jest ciężko, bo, bo dużo kolegów rezygnuje, bo przerywa, bo, bo, no, bo myśli o tym, żeby, żeby na drugi rok coś mieć, bo jest dziwnie ciężko, ale no staramy się, żeby było dobrze i mówię, końcówka teraz jest coraz lepsza, od czterech lotów już to tak w całej Polsce to się unormowało trochę, pogody są już stabilniejsze, nie ma tych wiatrów i wtedy wychodzi siła, siła gołębnika i, i siła, no ogień wychodzi po prostu, co kto ma, to dysponuje, no armaty wyciągnięte na ten, na ten sezon, na końcówkę.
Pokażemy za chwilę, dogramy tą dalszą część materiału i pokażemy, jak to właśnie wyglądało na per-, z perspektywy właśnie list, bo dokument, czyli lista, którą za chwilę pokażemy, będzie taka najbardziej wiarygodna, która będzie pokazywała, jak to faktycznie wyglądało.
No.
A też pokażemy takie ciekawostki związane właśnie z gołębiami młodymi, a jak te gołębie przygotować, jaką karmę podawać. Pokażemy też hodowcom takie rozwiązania w przypadku gołębi młodych, więc zobaczcie sobie ten film cały. Ale jedyne co powiem, to pamiętajcie hodowcy o tym, że to jest hodowla mistrza Polski kategorii M z zeszłego roku, czyli ta najcięższa rywalizacja kategoria maraton, gdzie gołębie muszą walczyć już naprawdę w ekstremalnych warunkach i w długich dystansach. A w tym roku wcale nie jest hodowcy gorzej, bo wystarczy, panie Darku, jeszcze ten ostatni lot zamknąć i jest wynik pod skalę Polski znowu.
No i no troszkę, żeby, no jeżeli pogoda, pogoda tu nie, nie, nie sprawi jakiegoś tam figla, to gołąbki są na fali, no mówię, dwa maratony poprzednie uderzyłem dobrze, trzysetkę, trzysetkę również po maratonie pierwszym miałem siedem gołębi w dziewiątce w oddziale, już trzystu. Potem maraton znowu były, było bombardowanie, teraz pięćsetka było cztery pierwsze i w siedemnastce w oddziale jedenaście moich. No i zostało teraz postawić kropkę nad i. Ja wiem, że konkurencja jest mocna, ale Ale to mobilizuje do, do pracy i, i ja wiem, no do, co do konkurencji ja nie mogę zrobić nic. Oni, każdy ma u siebie na podwórku podwórku wszystko do działania. Ja robię tylko u siebie to, co mam, mogę zrobić i gołąbki przygotować. My na ostatnie osiem lotów mamy siedem lotów długich. Zaznaczam długich, pięćset pięćdziesiąt.
W sensie pięćset, siedemset, potem pewnie pięćset znowu.
Tak jest. Na ostatnie tylko my jedna wchodziła trzysta sześćdziesiąt, a reszta była lotów pięćset pięćdziesiąt i siedemset pięćdziesiąt. Gołąbki u mnie lecą roczne i są równiejsze od starych.
To pokazuje ten ostatni lot.
Zgubiłem niedawno pięciolatki, dwie i też takie super i dziwne to jest, ale, no, ale prawdziwe. No.
To, to pokazuje ten ostatni lot, że z pięćset kilometrów, pięćset chyba pięćdziesiąt, a pierwszy i trzeci gołąb to był właśnie roczniak.
Roczne gołębie, które no, no błyszczą już od, od dłuższego czasu u mnie. I no, ale są z pochodzenia, no, no, nie urodził wrona sokoła.
Dokładnie. Zróbmy tu takie cięcia, pokażemy tą część taką typową już, gdzie pan Dariusz pokaże te listy, pokaże te wyniki, bo chyba wiary-, najwiarygodniejszą rzeczą już jest dokument, gdzie będzie przedstawione po prostu czarno na białym, jak to wygląda.
Wszystkiego dobrego. No, u mnie to zaczęło się, bardzo dobrze się zaczęło, bo były czołowe gołębie na pierwszym locie w oddziale, to był lot w miarę normalny, nie pogoniło tych gołębi. I od czwartego lotu, od czterech lotów już wstecz do tej pory, czyli mieliśmy jedenasty, jest super. Ale mówię, pogody się zrobiły już stabilniejsze, zrobiło się ciepło, nie ma tych wichur, co były na, na pięćsetki. Już można typować dobrze i gołębie, gołębie już mają jakieś stabilizację, chociaż są jeszcze jakieś takie sprawy, że no, no nie, nie, nie można tego, nie wiem co się dzieje, lotniki bardzo dobre, pojedynczo jeszcze giną, trzy czteroletnie, roczne sobie bardzo dobrze dają radę. Sezon jest bardzo dziwny, ale to no tu w większości hodowców, nie tylko u mnie, ale mówię, zaczęło się bardzo dobrze, środek był trudny, ciężki, dziwny i teraz gołębie już od czterech tygodni po prostu są u mnie na fali i jest coś niesamowitego.
A jak wygląda w chwili, w chwili obecnej sytuacja w oddziale, bo we wszystkich kategoriach jest na pierwszym miejscu po sytuacji.
Tak, no w rocznych co tam jestem drugi, a tak i z całości i w typowanych, generalka, wszystko jest super, także wy...
No ale przede wszystkim powiedzmy o maratonach i kategorii C, bo w tamtym roku było Mistrzostwo Polski kategorii maraton, a w tym roku nie jest wcale gorzej, bo niewiele brakuje, wystarczy ten weekend.
No to tak samo byłeś w poprzednim roku, w takim samym czasie jak teraz, tylko pamiętam, to był czwartek, teraz mamy wtorek.
Wystarczy od tego gołębia szykowany był.
Tak, te gołąbki były szykowane, klepnęło, chociaż nie każdemu to, co by się dało. Nie wszystko wyszło, bo gołąbek też miał pod Spartakiadę wynik i nie, nie poprawił wtedy, ale mówię, nie wszystko wyjdzie. Ale maraton wyszedł i wystarczy. W tym roku też jest sytuacja podobna. Jesteśmy po dwóch maratonach. Gołąbki super, wyjściowa, wyjściówka jest bardzo dobra. Tylko zostanie klepnąć, ale czy to wyjdzie, no to mówię, trzeba mieć i szczęścia troszkę.
No i mówię, aura jak będzie, niby zapowiadają podwiaterek, no to i dwadzieścia osiem stopni, no to do mnie to jest sprawa kapitalna. I powinno być dobrze, no.
Wynik jakby można pokazać.
Wyniki, no to z dwóch ostatnich lotów, no to w telefonie mogę tutaj coś znaleźć. Z dwóch ostatnich lotów, no to wyszło na przykład maraton, to wyszedł coś takiego. To jest lista
Zobaczcie, to jest lista e, z e, ostatniego czy przedostatniego?
z, z drugi, no, drugiego maratonu, z drugiego maratonu.
Z przedostatniego. Czyli mamy tutaj listę, gdzie a, Marciszewski, Ewa i Dariusz. Drugi gołąb, trzeci gołąb, piąty gołąb, siódmy gołąb, a dziewiąty gołąb. No po prostu trzydzieści sześć zakoszowanych, dwadzieścia siedem w konkursie. Super, super udany lot. A, ale maraton, to znaczy nie maraton, a teraz pięćsetka, ostatni lot.
No ostatnia pięćsetka była, ale ona była podobna do, do maratonu praktycznie. To były osiem i pół godziny pierwsze gołębie i to wyszło też super, bo wyszło to no podobnie, proszę bardzo, wyszło to tak.
I to jest lista z ostatniego lotu. No i tu już mamy hodowcy, zrobię takie zbliżenie, to jest tak, czterdzieści sześć zakoszowanych, co prawda dwadzieścia siedem w konkursie, ale jakie dwadzieścia siedem w konkursie? Na siedemnaście gołębi w oddziale mamy hodowcy, na siedemnaście gołębi w oddziale mamy hodowcy e, jedenaście, Ewa i Dariusz Marciszewscy. E, jakby można podświetlić kawałek, e, bo zrobił się ciemny ekran. I teraz zobaczcie hodowcy, gołębie siadają na pozycjach pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, e, dziewiąty, jedenasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, piętnasty, siedemnasty i tak dalej, i tak dalej, tam się ciągnie lista. To jest hodowcy bicie na skalę mistrza Polski, tak?
Ale mówię tak, no gołąbki siadały prawie po osiem i pół godzinach pięćset czterdzieści cztery kilometry, czyli lot bardzo wymagający. Jest tu szybkość. Szybkość wyszła tysiąc dziewięćdziesiąt trzy do pierwszych gołąbków, czyli to jest, no, no było co robić. No, gołąbki naprawdę u mnie i o dziwo dałem dwa roczne do serii. Jedną samicę w piątkę, bo siada, siada kapitalnie, niespierzona po szali i po samczyku dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt trzy. No to to jest idealna para. Samiczka niespierzona, dwa pióra. Ostatnie loty siada czołowo, teraz ja typowałem w piątkę, w poprzednim lot tak samo w piątkę, siada super. Z maratonu u mnie siadła szósta, teraz siadła u mnie jako pierwsza, były dwie o sekundę, o, o, dwie sekundy po sobie. Następna roczna daje wdychę, setka z tej pary, co u Pawła Baranowskiego, też tu jedno daje na aukcję. Dzisiaj siada też samiczka jako trzecia. Dwie daje wdychę wtypowanych, siada pierwsza i trzecia. No.
Te roczne.
Roczne i, i no mi potrzebna była ta pięćsetka do typu, wyszło super, bo na trzysta punktów możliwych dwieście dziewięćdziesiąt osiem i pół, no to półtora punkta tylko straty, gdzie już ilości nie są duże gołębi, no to, no to jest super sprawa.
Do tego. Ale przede wszystkim to cieszy człowieka, bo pokazuje to, że drugi rok z rzędu człowiek leci w tej samej dyscyplinie, tej samej kategorii.
To znaczy ja już od kilkunastu lat mnie to cieszyły te loty długie i tym się zajmowałem. To nie jest przypadek i to nie jest Nie jest tylko, jak niektórzy mówią, że tam mają, może być szczęście, może być, może się coś udać, tu się nic nie może udać, tylko to jest lata pracy, selekcji i wymagania od swoich gołębi. Ja, ja gubiłem gołębi nieraz na takich lotach jak teraz. Gorąca były, roczne czy dwulatki, ja gubiłem gołębie, które miały po dwanaście konkursów i, i się nie załamywałem, robiłem dalej swoje, ale to, co pozostawało, to na lata służy dobrze i, i gołębie, które mają pięć siedem lat potem, też siadają czołówki i są w drużynie, w generalce czy, czy do kategorii maraton. Także no, trzeba wymagać od gołębi i od siebie i jest okej.
Okej, a panie Mariuszu, Dariuszu, jak sytuacja teraz w przypadku gołębi młodych?
No trzeba...
Bo wiem, że to jest teraz taki przypadek już chyba dla każdego hodowcy bardzo ważny.
Gołębki są po trzech próbkach już, po trzech lotach próbnych. Dwa razy były wywiezione w grupce, raz pierwszy raz piętnaście kilometrów, drugi raz dwadzieścia, trzeci raz już były pojedynczo z, z dwudziestu pięciu kilometrów. Jeden gołąbek odpadł, wszystko jest na dobrej drodze. Teraz są upały, to im odpuszczam trochę. Jutro ma być chłodniej, jadę znowu na jakieś czterdzieści kilometrów. Praca, praca, praca. Nie przekarmiać gołębi trzeba, karmy lekkostrawne i wszystko. No i dbać o to i będzie dobrze.
Dokładnie, przede wszystkim to, co, to, co było przed chwilą powiedziane, nie przekarmiać.
Nie przekarmiać i mówię, na upałach grochy absolutnie odstawić i będzie dobrze. Lekkie karmy, super dietki, jakieś tam drobne nasionka, jakieś kasze dać lepiej niż, niż po prostu płatki owsiane, niż je nabić, groszków nie dawać, bo, bo efekt będzie po prostu gołębie, gołębie będą chorować i, i to daremne jest do tej pory chodzenie koło tego.
W odwrotną sytuację.
Tak. No, tu jest sezon taki upału, upałów, wakacji i to jest no, najbardziej trzeba dbać o te bakteryjne rzeczy i tu ja, jak mówię od lat, improver i antifungal to stosuję i dodaję zakwaszacza lub octu jabłkowego, to jest uważam wystarczające. Gołąbków nie przekarmiać, nie dawać grochów, to jest podstawa. I mówię, te produkty dwa, trzy razy w tygodniu i wystarczy, żeby te gołąbki utrzymać, to znaczy po locie, po treningu, po treningu od razu i po locie zawsze, poniedziałek, wtorek lub jeżeli lot jest krótki, taka setka, to już po południu po locie podać.
Poniedziałek, wtorek.
Po południu już po locie pierwsze elektrolity i coś na jakiś miks podać, czy cośkolwiek na adeno, żeby te gołębie nie miały wymiotów. A następna sprawa to jest podać to, bo tu jest, są rzeczy kwaśne, dodać zakwaszacz lub ocet jabłkowy. To mówię, nie przekarmiać gołąbków i grochów absolutnie nie dawać w upały, w te ciepła, bo, bo będzie po stadzie. Te dwie rzeczy to są od lat, uważam, idealna sprawa i bez tego no, ciężko by było utrzymać gołąbki w formie. No i po przylocie na przykład na pierwszy Strzał po przylocie, no to białko można podać, bo to na rozgrzane mięśnie jest podstawą, tak samo na stare, jak i na młode. Ja tego używam zawsze.
Ja tak do, dodam, dodam taki komentarz, żeby każdy z hodowców pamiętał, że białko najlepiej podać zaraz po locie, bo mięśnie są rozgrzane, a wtedy jest białko najbardziej przyswajalne.
Tak jest, ja tu
A ktoś o tym może nie wiedzieć. A białko, jeszcze tak dodam, że z Pigeons Vitality jest jeden, jedno z bardziej wydajnych białek pod kątem tego, że jest małe dawkowanie, a bardzo dużo dawka B C A, czyli po prostu czystego białka w produkcie.
jest tu pojemnik stugramowy Red Bullet, ale uważam, to jest miareczka jest na kilka litrów wody, bo tam jest na, na pięć, ja tam daję na trzy cztery, uważam, że to im nie zaszkodzi wcale. Ale mówię, bardzo szybko gołąbki dochodzą, tak stare jak i młode do siebie. Do tego można jakiś elektrolit dodać, jakieś cukry jeszcze, bo mówię, po locie trzeba jakieś tam elektrolity podać i czy glukozę.
A tam jest Tricoli jeszcze widzę, tak?
Jest super sprawa.
A to chyba już pokazywaliśmy to kiedyś.
Tak, tak. No, trikoli to ja mam i w pudrze, i to są w tabletkach.
W tabletkach to dla tych, co się spóźnią.
Dla spóźnialskich, dla gołąbków o słabej formie. Jedna saszetka naślinić w ustach, wrzucić do, do przełyku. Wystarczająca sprawa. Mówię, przez dwa dni gołąbek, który spóźnił, dwa razy mu podać po jednym jednorazowym podaniu. Uważam, że już nieraz nie można go w stadzie już odnaleźć, tego gołąbka. Nie, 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 nie trzeba go na bok odstawiać. Wystarczająco mu po prostu podać jak najszybciej po powrocie, bo on gdzieś w rynnach się mógł napić, gołąbek, który spóźniony jest. Ja też uważam, coś jest mu nie tak, nie dlatego się spóźnił, że, że był słaby, tylko że po prostu gdzieś był zainfekowany czy coś i o takiego gołąbka trzeba zadbać. Polecam, naprawdę dobre. Ja w pudrze podaję dwa razy w sezonie w pudrze.
Dokładnie.
On jest niby cenowo to jest no, droższy produkt, ale tam go jest też pudełko jest sto gramowe i osiem gram na kilo karmy. Dwa razy trzy w sezonie podać wystarczająco.
Siekiera.
Także mówię, takie pudełko jak sobie hodowca dobrze to pomyśli, wszystko to mu starczy i na sezon starych i młodych. Mówię, to jest sprawa kosztowna w pudrze, ale na cały sezon, jeżeli za dwie stówki pudełko jest, no to uważam, że nie jest to duży koszt dla utrzymania gołębi w zdrowiu.
W drugim, w drugą stronę to hodowcy zawsze trzeba pamiętać. dwieście złotych kosztuje pudełko, a czasem jeden gołąb kosztuje dwieście złotych.
No to mówię, no niby jak ktoś weźmie małe pudełko, no bo dwie stówki, tylko że musi najpierw sobie poczytać ulotkę, że osiem gram produktu jest na kilo karmy. Te gołąbki, no dajmy na to, no zjedzą dwa kilo karmy jednorazowo, to już duże stado gołąbków, no to mówię, na dwa razy, przez dwa karmienia ja daję, to dwa razy w sezonie to wystarczy na stare i na młode i wystarczy, jest wystarczająco, nie ma infekcji, nie ma chorób, wszystko wygląda dobrze.
Mm, dokładnie. Hodowcy tyle. Pokażemy jeszcze, panie Darku, inne kwestie, tylko jeszcze tak na sumie, sam koniec. W przypadku gołębi młodych, jak wygląda karmienie? Bo mówimy o, mówimy o tym, żeby bez grochów, prawda? A jak wygląda karma w przypadku sezonu już lotowego? Jak wygląda to w trakcie tygodnia?
No to już teraz jesteśmy w takim sezonie, że to jest sezon przedlotowy, to już muszę gołębie dostawać to samo cały czas. Mówię, są upały, bo teraz też stoimy, jest trzydzieści parę stopni.
I takie dni będzie ich jak najwięcej teraz i trzeba uważać. Karma musi być lekkostrawna, czyli coś w rodzaju super diety z lekkostrawną, kukurydzy jak najmniej. No mówię, ja tam ryż pady, oczywiście płatki owsiane, yy, kasza jest dobra, czy ktoś sobie może kupić kaszę jęczmienną, czy gryczanej kaszy dodać.
A idzie ryż pady?
No i ostropes. Uważam, że ostropes też jest, bo na trawienie bardzo dobry. I mówię, wyeliminować grochy w takiej porze jak teraz grochów ma nie być. Tylko najważniejsze, drobne nasionka, żeby były, super dietka. Mówię, ryż pady, płatki owsiane, ryż nawet biały, normalny ze sklepu, ryż tak samo. Nie przekarmiać gołębi, lepiej, żeby one troszkę głodniejsze były. Będzie wszystko dobrze. Natomiast jak się gołębie przekarmi na gorącach i nie zakwasi wody, nie poda jakichś tam spraw na infekcję, jest to problem utrzymać w zdrowiu.
Tyle hodowcy. Dobry lot, a przyjedziemy tu za jakiś czas i zobaczymy, jak wygląda sezon młodych dwa tysiące dwudziesty już po zakończonym sezonie.
Dziękuję, dziękuję, wszystkiego dobrego.
Wtedy podsumujemy sezon dwa tysiące dwudziesty. No i panu Darkowi życzymy oczywiście mistrza tego Polski w C albo M, bo znaczy no dokładnie M maraton, bo tutaj tak mówię, no wystarczy ten weekend do zamknięcia tego, tej kategorii.
Wszystko jest na dobrej drodze, nie jest to proste, nie jest to łatwe, trzeba mieć i trochę szczęścia,
Zes-, zeszłoroczny mistrz Polski, więc może i dublowany może mistrz Polski.
ale na szczęście nie ma tylko co liczyć. Na szczęście nie ma tylko co liczyć, tylko trzeba mieć lata pracy i dobre gołębi.
Dokładnie. Dobry lot, hodowcy.
Dziękuję, wszystkiego dobrego na młode loty. Dziękuję.